Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z gry Hearthstone. Po raz kolejny jesteśmy na arenie. Jako że ostatnia arena poszła nam bardzo średnio, więc uznałem, że przypał was taką zostawiać i postanowiłem nagrać arenę jeszcze raz. I znowu o zgrozę jesteśmy szamanem. No cóż, miałem do wyboru trzy klasy, z których najmniejszym złem dla mnie był szaman. No dobra, mam nadzieję, że tym razem pójdzie nam lepiej. Plus jest taki, że przynajmniej tym razem mamy jakieś zaklęcia obszarowe oraz zamianę w żabę. Więc mam nadzieję, źle nie będzie. A jak będzie faktycznie, to się za chwilę przekonamy. Szukałem pierwszego przeciwnika na dzisiaj, zobaczymy, kto nim będzie. Mam nadzieję, że nie mag, bo ostatnio magowie przynieśli nam pecha i chyba z każdym przegraliśmy. To były chyba właśnie trzy porażki, które spotkałem, aczkolwiek nie jestem pewny, czy tak było. O! O wilku mowa. No niestety, widać, jesteśmy skazani na maga. Cześć Jaina, stęskniłem się za tobą. Nie lubię walczyć z magiem, przeciwko magowi nie ma co używać kart mających jeden życia, bo bardzo łatwo mag może takie karty zniszczyć. Czy mi się wydaje, czy właśnie wymieniliśmy Fire Elementala na Fire Elementala? Coś tak widziałem. No dobra. Ale jeżeli zużyję ognisty pocisk na goblina, to przynajmniej plus będzie taki, że swoją turę zmarnuję. Aha, w ten sposób. No dobra. Jak wolisz. Tak, oczywiście buffnie mu atak.
Czuję krew.
Bo czemu nie? I przyzwie sobie Worgena z wścieklizną. Okej, dobra, to my robimy tak. Zaatakujemy tego oto kolegę.
Gotowe.
Bo wolę, żeby stracił życie jego żmijmany, niż żeby zaraz mój stworek zginął od pocisku ognistego. Zobaczymy, jak się walka potoczy dalej. Kurde, telefon mi pierdzi. Standardowo. Niedługo to będzie <laughs> tradycją moich filmów, że pierdzący telefon w tle. No jestem bardzo ciekaw, co mój przeciwnik zrobi. Poświęci żmija many, czy poświęci Worgena? Aha, jednak poświęci pocisk lodu, czyli jeszcze inaczej. No dobra, jak chce. Niestety nasz kobold zginął śmiercią tragiczną. Ale to na mnie nie robi żadnego wrażenia, dlatego że właśnie mam jak pokonać jego żmija many. Dobra, żmij many pokonany. Przynajmniej jeden problem z głowy. Jeżeli mój totem przeżyje tą walkę, to w następnej będę mógł go buffnąć, więc źle nie będzie. O, jakaś wściekła kobra teraz nas uraczyła. Okej, w ten sposób. No dobra. Mamy topór. Czy ten topór mi się do czegoś teraz przyda? Na pewno postawimy totem. Tu nie ma żadnych wątpliwości. Totem leczący. I zrobię w ten sposób. O. Mam nadzieję, że to dobry pomysł. Jestem ciekaw, czy mój przeciwnik zdecyduje się zniszczyć ten totem za pomocą kobry, czy jednak uzna, że nie jest dla niego niebezpiecznym targetem i zostawi go na moim polu. Dobra, mamy akolitę bólu.
Niech będzie. Ale i na jego mam w sumie jakiś sposób. Możemy zrobić tak, totem bufniemy.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Dzięki temu możemy zabić kobrę, mojego przeciwnika. To było zabawne, jak się coś zbugowało i trucizna kobry by zadziałało na mojego bohatera, przez to ten bohater by zginął. To by było epickie, ale tak na <laughs> szczęście się nie stało i mam nadzieję, że się nigdy nie stanie, chociaż różne bugi w tej grze widziałem, więc nic by mnie nie zaskoczyło.
Za króla!
Okej. W ten sposób zrobisz. No dobra, jak chcesz. To myślę, że teraz przyszła pora na naszego żywiołaka ognia, żeby wkroczył do walki. Co prawda nasz przeciwnik dobierze kartę, ale tylko jedną, więc źle nie jest. Aczkolwiek fakt, że mamy tak mało punktów życia, mnie trochę zaczyna niepokoić. Bo jednak czułbym się bezpiecznie, gdybym tych punktów życia miał więcej, bo jak wiadomo, mag ma dużo zaklęć, którymi bardzo szybko można punkty życia odbierać. Owca? Nie, jednak zamrażanie. Okej, niech będzie. O, a to ciekawe. Zrobimy zatem tak. Myślę, że trudniejszy do pokonania od żywiołaka ognia jest drugi żywiołak ognia. Tauntujący? Niestety leczący, no ale niech będzie. Jakoś to przeżyję. I co teraz się stanie? Jestem bardzo ciekaw. Mamy dwa żywiołaki. Jeden, co prawda, mój przeciwnik ma bardzo łatwo... Ma jak zniszczyć w bardzo łatwy sposób. Z drugim może mieć większy problem. Ale miejmy nadzieję, że jakoś uda nam się ocalić chociaż jednego z tych żywiołaków.
Tak sobie myślę.
Byłoby miło.
Moje oczy są otwarte.
Okej. W ten sposób zrobisz. No jej, chyba jednak po obu żywiołakach, z tego co widzę. <clears throat> No trudno. Ale cóż to widzimy? Kolejny. Do 3 razy sztuka. Dwa żywiołaki nie pomogły, może trzeci mi pomoże. Dobra, robimy tak. Oprócz tego wilk na środek. I zatotemujemy mojego przeciwnika na śmierć. Miejmy nadzieję, że ten żywiołak przeżyje, bo wtedy mam na kolejną turę dość dobry plan. Otóż przyzwiemy sobie totem, przyzwiemy wodza, który wtedy będzie miał 8 na 8. I myślę, że nasz przeciwnik będzie miał niemały problem, żeby wtedy sobie ze mną poradzić. Chyba że teraz w jakiś sposób mi coś zniszczy. Zniszczyć co prawda nie zniszczy, <clears throat> ale wilka mi wyciszy, więc... O, kolejna kula ognia. Plus jest taki, że przynajmniej kulą ognia niszczy moje żywiołaki, a nie strzela w mojego bohatera, więc źle nie jest. Poczekajcie, niech pomyślę. Wystawiamy żywiołaka, wystawiamy wodza, który co prawda nie będzie miał 8 na 8, ale 7 na 7 jest nieźle. I robimy tak. <clears throat> Sorry, coś mi gardło wysiada. Myślę, że to znak, żebym za dużo nie gadał. No i co teraz? Masz jakiś plan kolejny?
Ale widzimy, że nasz przeciwnik ma strasznie dobre karty, bo już miał w sumie dwie kule ognia. Wcale się nie zdziwię, jak się okaże, że to nie będą jego jedyne kule ognia.
Co tu robić? Co tu robić?
O! Świetnie. Tak, marzyłem o tym, żeby użył tej karty. Na szczęście nasz najmocniejszy stwór przeżył, więc źle nie jest. O! A to ciekawe. Niech to będzie totem leczący, proszę ładnie. No dobra, nie jest, ale i tak użyjemy Furię Wichru. Dzięki czemu w tej turze zabierzemy mu aż 14 punktów życia. I tym sposobem nasz przeciwnik właśnie dotarł z liczbami punktów życia do nas. Jeżeli nasz wielki, wściekły ork w tej turze nie zginie, no to myślę, że walkę mamy wygraną.
Zachowam to sobie, dobra?
Pewno zniszczy swojego stwora, żeby dobrać kartę. Wiedziałem. Tak, co prawda nasz... O! No tak, szczęście widać sprzyja mojemu przeciwnikowi. Kula ognia numer 3. No cóż, szkoda. Ale myślę, to nie jest dla mnie problem, gdyż teraz z kolei potęga Wichrogrodu do podziwiania się pojawiła. Jeżeli wystawi coś dużego, zawsze będziemy mogli to zamrozić na jedną turę, więc nie jest źle. Wykombinujesz coś, czy nie? Jestem ciekaw.
Tym razem to się uda.
No, nie. No dobra, Jaina uciekła. My wygraliśmy, chociaż w pewnym momencie już zacząłem się martwić. No dobra, pierwsza arena po naszej stronie, z czego się cieszę. Mam nadzieję, że z tą talią pójdzie mi trochę lepiej niż ostatnio, bo nie da się ukryć, jest trochę lepsza niż nasza ostatnia talia. I przy okazji dzięki niej wbijam dwa questy na raz. No dobra. Mamy pierwszą wygraną. Na dzisiaj to było tyle. A w kolejnym odcinku pogramy sobie dalej Thrallem. Dlatego też dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!